Hej, witajcie wszyscy. Dzisiaj zawitałam do Jarosławca. Tam mamy w oddali widać morze. Jak widzicie, zima w pełni, pełno śniegu. Jest zimno. Podejrzewam, że na plaży nie będzie dzisiaj nikogo, mimo że jest sobota, bo temperatura naprawdę jest niska. I cóż, idę na krótki spacer po okolicy i pokażę Wam, jak wygląda Jarosławiec poza sezonem.
Jest tak jak, tak jak mówiłam, nie spotkałam jeszcze żadnych ludzi. Mimo że są ślady na śniegu, ktoś tutaj był wcześniej, ale na tą chwilę nie ma nikogo. Teraz pójdę do centrum, ale jak już też wcześniej powiedziałam, pustki. Jest poza sezonem, wszystkie e, knajpki, sklepiki z pamiątkami, wszystko jest pozamykane. To jest typowo miejscowość turystyczna. No więc tak to właśnie wygląda. Mam tylko nadzieję, że uda mi się gdzieś później znaleźć jakąś otwartą knajpkę, żeby zjeść jakiś smaczny obiadek, bądź napić się ciepłej herbatki, albo zjeść jakieś pyszne ciacho. <laughs> Już mi chodzą myśli po głowie. Także tak to wygląda.
Chyba jeden sklepik z pamiątkami jest otwarty. Jak widać, wszystko tam się świeci. Ale tak poza tym wszystko pozamykane. Pusto. Żadnych ludzi, turystów w ogóle. Podejrzewam, że tylko mieszkańcy przychodzą na plażę. Cisza. Nikogo. Tutaj jest Muzeum Bursztynu i generalnie albo jest zamknięte, albo nie mogę znaleźć wejścia, bo wszystkie tutaj obiekty są pozamykane. Także chyba niestety nie uda mi się wejść i obejrzeć eksponatów. Jako że mamy grudzień, to dekoracje świąteczne się pojawiły także tutaj. Jest tu szopka, szopka bożonarodzeniowa, a w oddali latarnia morska.
Jestem przy ujściu rzeki Głównica i spójrzcie tylko na to, jaki ona ma silny prąd. Jak się miesza ze słoną wodą Bałtyku. Stoję tu przy tym ujściu i gapię się na te fale, jak one się mieszają, fale Bałtyku z nurtem rzeki. I tak stoję i się patrzę, bo to wygląda jak taki swoisty taniec. Która fala silniejsza. I stoję tu jak zahipnotyzowana. Mogłabym tu stać i patrzeć na to godzinami. A wiem, zwariowana <laughs> jestem trochę. Ale to uczucie jest tak zajebiste, normalnie, aż mi się nie chce stąd iść.
Okej, to chyba tyle z dzisiejszej wycieczki. Jak widzieliście, wszędzie pustki, wszystko pozamykane. Ja jestem wymarznięta, idę teraz e, do pokoju. Przyszykuję sobie coś ciepłego do picia. A Was zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.